Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku Bluesów zrobimy coś tak szalonego, że nie mam pojęcia, czy w ogóle gra coś takiego przetrzyma, ale ostatnio został dodany do gry nowy Paragon. A co by, gdybyśmy postawili ten Paragon tutaj w tym miejscu, na takiej mapie, która wydaje mi się, że jest jedną z lepszych, ale dodatkowo włączyłem nieskończony attack speed. Więc Paragon na setnym poziomie z nieskończonym attack speedem, no właśnie, to może być bardzo mieszanka wybuchowa i wiadomo, ten Paragon ma jeden minus, czyli nie może usuwać camo, dlatego postawimy sobie tutaj gdzieś inżyniera, powiedzmy w tym miejscu i jako taki support y, będzie tutaj mag. Mag oczywiście zrobiony pod dolne drzewko trzeci tier, inżynier tak samo zrobiony pod trzeci tier. Chciałem jeszcze łódź podwodną postawić, ale wydaje mi się, że to już będzie za dużo, bo też chcę, wiecie, żeby jednak tutaj ten tack shooter, ten Paragon tack shootera odgrywał główną rolę, a nie, że na przykład jakiś tam y, pianka ta oczyszczająca albo tutaj y, właśnie ta łódź podwodna. Także usiądźcie wygodnie, zostawcie łapkę w górę, smacznego, jeżeli ktoś je, bo wiem, że y, wiele osób po prostu lubi sobie coś tam przekąsić do filmów na YouTubie. Sam jestem taką osobą, także y, jestem jednym z was, że tak powiem. I dziękuję. Wczoraj, z ciekawości, po wczorajszym filmie sprawdziłem sobie, czy ktoś kupił ten pakiet bohaterów, bo okazuje się, że no ja go nie mam, bo mam wszystkich bohaterów, ale widziałem, że jedna osoba tam wydała kasę, także bardzo dziękuję. Tak, bardzo dziękuję. I ktoś też kupił pety. Sobie sprawdziłem, te wszystkie takie pety mamy do, um, właśnie pakiet petów do każdego, chyba do każdej małpki, albo do każdego bohatera, albo do każdej małpki bohatera. Dla mnie to jest, y, chyba mam nawet to powyłączane, y, ale też po prostu mi się rzuciło w oczy i wiadomo, double cash mode, y, jakieś odblokowanie tych y, kotów bojowych, y, jakieś odblokowanie paragonu. Niestety mówię, ja nie mam ników, więc te osoby, które kupiły to, one wiedzą, że mówię o nich, ale no, nie, nie mogę w żaden sposób po prostu wam podziękować tak jakby z osobna, także dziękuję po prostu każdej osobie, która skorzysta z tego kodu, a jeżeli chcesz, no to tutaj masz to i na przykład jeżeli chcesz sobie kupić wszystkich bohaterów i wszystkie skiny, jakie wyszły, tylko ostrzegam, wychodzi to dość drogo, bo tam sto złotych albo sto dwanaście, sto piętnaście, co, coś koło tego. E, dobra, e, przechodzimy sobie tutaj, czyli bierzemy pierwszą od razu rzecz. Słuchajcie, nie wiem czy w ogóle, nie, dobra, ja będę potrzebował przecież tego, yy, farmy, właśnie, farma bananów. Zapomniałem w ogóle, że coś takiego tutaj jest i coś takiego wypadałoby postawić. Mamy tego gościa, bo wydaje mi się, że bez tego gościa nie byłoby opcji, żebym tutaj cokolwiek zrobił. On pozwala mi na skipowanie rund, bo wiecie, jeżeli się okaże, że musiałbym siedzieć tutaj pięć sześć godzin, żeby dojść do tej sześćsetnej, siedemsetnej rundy, no właśnie nie wiem, czy to oczyszczanie kamo jest na tyle mocne, że wspomoże tego tack shootera na tyle, żebym mógł bez problemu dojść do tej rundy, bo sam on sobie będzie na, na pewno mega silny, taki mega, mega, mega silny, ale czy na tyle, żeby właśnie tutaj e, dojść tak daleko? No to co, będziemy musieli po prostu zobaczyć. I odpalmy sobie tą piankę oczyszczającą. O, w tym miejscu, tylko że no właśnie, przez to, że ta pianka oczyszcza Zresztą jak widać, to ona przy okazji zadaje bardzo dużo obrażeń i wydaje mi się, że większość teraz damage'a robi inżynier. Tak, no właśnie tego się obawiałem, kurde, że tak to będzie wyglądało, chociaż i tak to jest tylko na mm, początek tych rund. Później, wiadomo, będzie większy problem, e, znaczy większy problem. Później e, jakby odpowiedzialność za zbijanie balonów będzie i tak po stronie tack shootera. No nie wierzę, że nie wiem, na dwusetnej, na trzysetnej rundzie ten inżynier nadal będzie zadawał tyle obrażeń na trzecim tierze, bo właśnie, też bardzo ważne, ja nie, w żaden sposób nie ulepszę go. To są jakby, wiecie, trzy ulepszenia i tyle. Tutaj tak samo. Migotanie i to jest wszystko, co ulepszam, nic więcej, żadnej magii sterowanej i tak dalej, bo nie chcę, żeby więcej zadawały obrażeń niż powinny zadawać. I wiecie, jaki mi jeszcze pomysł chodzi po głowie? Albo w sumie nie, nie będę mówił, nie, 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 bo ja, ja mam dużo różnych pomysłów do zrealizowania, takich do przetestowania, bo mnie osobiście po prostu to ciekawi, także subskrybujcie kanał, wtedy nie przegapicie tych dziwnych pomysłów, gdzie będziecie się zastanawiali, co? Ale, ale po co? <laughs> Bo ta, ta, taka pewnie będzie reakcja. No ale ostatnio mam po prostu taki em, okres testowania różnych rzeczy przy okazji nowej aktualizacji do Bloonsów i czekam cały czas na y, testy kota bojowego. To też jest na mojej liście gdzieś tam. I chwila, chwila, bo ja potrzebuję postawić... Um, czekaj, czy jeżeli ja postawię tutaj to i czy zmieszczę po prostu farmę? No oczywiście, że nie zmieszczę, bo to jest tak jakoś dziwnie zrobione, że zobaczcie, tutaj niby mogę to postawić, ale z tej strony już nie mogę, ale czekaj, czekaj, ja, ja muszę pokombinować po prostu, to mi nie da spokoju, bo chciałem oczywiście wciągnąć tę farmę, bo będziemy potrzebowali tutaj naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo kasy. Hmm, no nie, dobra, a tutaj może coś ten? Co, coś za chwilę wykombinujemy? No nie, nie, nie wykombinujemy. Także będą te farmy oczywiście totalnie zni- ro- rozwalone. E, ważne w sumie, żeby tylko ten, o właśnie, ten farmer tutaj to zbierał. Także kolejna farma. Ja wiem, że osoby, które mają dużo godzin w Bloonsach, jak widzą, jak ja stawiam te farmy, to się łapią za głowę. Spokojnie, ja, ja później jak to montuję, to mam dokładnie to samo. Mówię, Jezu, gościu, masz tyle godzin w tej grze i po prostu zrobiłeś takie gówno. No ale jest jak jest. I za chwilę zobaczymy, kto zbił więcej balonów, bo bardzo mnie ciekawi, czy nadal inżynier tutaj kieruje wszystko, czy raczej doszło do małej zmiany. Mamy dwa tysiące, a ty masz ile? E, magma tysiąc, dziewiętnaście tysięcy. Oj, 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 dobra. No to tak jak mówiłem, no sp- spokojnie, później ten inżynier y, troszeczkę odpadnie. Ognisty pierścień. Czy ja chcę kupować już ten ognisty pierścień? Właśnie, mam też em, jakby małą pomoc w postaci... Ty, ja mógłbym tutaj postawić tego tack shootera. O, dobra, to we, weź sobie strzelaj, stary. I na, jeszcze w tym miejscu postawimy sobie to. Wir ostrzy. O, czyli mamy przy okazji przetestowanych po prostu. Jak on bije! Jak to fajnie wygląda! Kurde. No, ej, zarąbisty widok. Szkoda, że nie zbija ołowianych balonów. I tak, mógłbym postawić wioskę i tak dalej, ale to nie ma znaczenia. Musimy się skupić, jak y, jak, jak najszybciej po prostu, żeby wygenerować jak najwięcej kasy, ponieważ ja będę mógł inwestować w ten paragon, więc nie muszę już stawiać sobie Geraldo. Pa, nawet, nawet zobacz na to, Geraldo nie został postawiony, bo y, został znerfiony dość mocno, y, tam wiele rzeczy w jego, umiejętn- w jego umiejętnościach, w jego sklepie został znerfionych, także ja nawet go y, nie stawiam teraz, ponieważ mówię, będziemy mogli sobie inwestować powoli, powoli w ten paragon. Zresztą wydaje mi się, że na pierwszym poziomie ten paragon i tak już będzie taki broken, że ja nawet nic nie muszę tutaj robić. No, przecież właśnie, ja nawet nie muszę go ulepszać na setnym poziomie, znaczy do, do setnego poziomu, ale i tak to zrobimy, bo to fajnie wtedy wygląda. Setny poziom, wiecie, to jest max, chociaż tak naprawdę to nie jest max, znowu widzicie, znowu was okłamałem, ponieważ mogę włączyć, yy, że mam ulepszenie paragonu bez limitu, czyli na przykład można zrobić poziom dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i wtedy ten paragon jest silniejszy, chociaż testowałem to raz i nie do końca to, jakby ten paragon był silniejszy, ale nie o tyle, ile myślałem. Ale może zrobimy po prostu kiedyś coś takiego, że nie wiem, ulepszę znowu jakieś tam paragony, albo wszystkie paragony na maksymalny poziom. Oj, to by był bardzo długi odcinek, ale może dzięki temu byśmy złamali grę i pewnie bym dostał z automatu bana, bo moje konto teraz jest oflagowane, a za takie rzeczy to nie wiem, czy jakiś ban, czy coś. Chociaż z drugiej strony, no co ja dostaję za przejście na przykład, nie wiem, sześćsetnej rundy? Nic, a nie, dobra, dostaję insta małpkę, ale no, ja nie za bardzo nie korzystam z tych insta małpek. O, i widzicie, inżynier dwadzieścia sześć tysięcy, a ty? Ach, a ty ma, o, trzydzieści dziewięć tysięcy, także super, super, chociaż że już ty coś tam zacząłeś robić. Dobra, i mamy już y, farmę bananów, no to teraz możemy sobie po pierwsze y, zainwestować w piąty tier tej farmy bananów. Za chwilę sobie wciągniemy tutaj y, te farmy, żeby zrobić miejsce na kolejne. I tak naprawdę, czekaj, co ja jeszcze muszę tutaj zrobić? Małpie miasto, oj, okej, no nie widzisz kamo, tak, zdaję, zdaję sobie z tego sprawę. I oj, o wiale, znowu, przebijałem się, sześćdziesiąta trzecia runda, w ogóle F P S-y mi zaczynają spadać, to jest ciekawe, bo jest za dużo pocisków na ekranie. No i dwie najważniejsze rzeczy już są zrobione, czyli farma pod dolne drzewko i farma pod górne, to teraz możemy e, sobie ulepszyć wszystkie właśnie piąte tiery. O, <laughs> w ogóle zapomniałem, że on jest na, cały czas na trzecim tierze, już, już, spokojnie nadrabiamy topyk. E, kolców, a nie, kolców jest w sumie chyba normalna ilość, tak, e, tu się e, nic nie zmienia. Ile tam masz? trzydzieści jeden tysięcy, ty masz dziewięćset szesnaście. Je, aha, dobra, bo wszystkie balony, które mogą zostać zbite, e, są zbijane tutaj przez tego tack shootera. Dobra, nie, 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 nie ma żadnego problemu. pięćdziesiąt cztery tysiące potrzebujemy. Ty, jakoś wolno ta kasa idzie. Nie wiem, o co chodzi. Wiecie co? Jednak nie ulepszymy jeszcze go na piąty tier, tylko postawimy sobie parę farm bananów, e, żeby jednak troszeczkę to wszystko rozpędzić. Ty, co on robi na tym piątym tierze? Halo, stary, co się dzieje? <laughs> Okej, no, no to teraz te, za, powinien zacząć trochę nadrabiać to.
te obrażenia. Ja to przy okazji mamy przetestowane po prostu y, trzy tak shootery z nieskończonym attack speedem i jak będę miał dwieście tysięcy, to zainwestujemy sobie w ten paragon, bo to chyba powstanie mi pierwszy poziom, coś koło pierwszego poziomu, więc o to mi chodzi i później będziemy stopniowo po prostu go ulepszali, chyba że mówię, gra się popsuje, bo te, też tak może być, że te, gra nie jest na to przygotowana. O, była właśnie osiemdziesiąta runda i mamy już dwieście tysięcy. Dobra, nawet poczekam do dwustu pięćdziesięciu tysięcy, bo pewnie te paragony na Impoppable są troszeczkę droższe. A, to już mam prawie trzysta tysięcy. A nie, dwieście czterdzieści tutaj kosztuje. Zainwestujemy całą kasę i uwaga, boom! Dziewiąty... Hmm. Szczerze mówiąc, dla mnie te, ten paragon bije tak jak bił, w tym sensie nie widzę jakichkolwiek... Ej, co, co, co są za cały czas jakiś ten wybuchy? A, ja już rozumiem chyba, o co chodziło. Czyli on, ten tack shooter pod górne drzewko wypuścił tyle tych kul y, ognistych, że one nawet po zdobyciu, znaczy po zrobieniu tego paragonu, one nadal tam były. Okej, dobra i zobaczymy, jak to będzie po prostu teraz działało. Y, mamy czterdzieści, czterdzieści osiem tysięcy, tylko chciałem powiedzieć, no mamy już bardzo dużo kasy, ale super. Y, dobra, postawię ciebie, hmm. Czekaj, czy to cokolwiek daje? Podkręcanie, umiejętność podkręcania namierza inną wieżę. Dobra, czyli to nic nie zmienia i to też nic tak naprawdę nie zmienia. Chodzi mi o to, że potrzebuję po prostu kasy, żeby tutaj e, cokolwiek zrobić. E, znaczy, po, potrzebuję kasy, żeby... Mm, ulepszyć ten paragon, a żeby mieć kasę, to ulepszę sobie tego inżyniera, bo to jednak nic nie zmieni. Nie będzie miał chyba więcej obrażeń. I tak powiem wam, że nie do końca czułem, czy tutaj jest rzeczywiście ten nieskończony attack speed, ale po moich F P S-ach i z tego co widzę, jak mi gra po prostu spowolniła, to tak, on ma tutaj te nieskończone pociski. Tylko na, na pierwszy rzut oka może po prostu nie być to widoczne i zdaję sobie z tego sprawę, że jak użyjemy tej umiejętności, Okej, no i teraz po pierwsze widać, że ma nieskończony attack speed, a po drugie on wtedy niszczy te właśnie camo balony. To jest jakby takie naprostowanie do tego odcinka sprzed dwóch dni, gdzie no właśnie sobie testowaliśmy tego tack shootera i okazało się, że on nie widzi camo, no niestety, pyk. O, okej, Co, coś tam zniszczył fajnie, sto siedemdziesiąt tysięcy i teraz zaczynamy powoli go boostować i całą kasę, którą mamy, to po prostu inwestujemy. Już dwudziesty dziewiąty poziom. Rośnie, rośnie jak na drożdżach. I myślałem, że przed setną rundą uda się zainwestować milion, ale mamy dziewięćset siedemdziesiąt tysięcy, więc lecimy. Boom, który to będzie poziom? siedemdziesiąty drugi. Aha, dobra, bo te końcowe jakby poziomy troszeczkę będzie z nimi problem. I uwaga, nic nie odpalamy, no jest mielony. A właśnie, wyłączyłem w ogóle efekty, bo już się y, zaczynało średnio robić z F P S-ami, okej? I uwaga, sześćdziesiąt sześć dolarów, jest, pięknie. Te, te, cieszę się z tego bardzo, że zarobiłem kolejne sześćdziesiąt sześć dolarów. Na razie powiem wam, że to combo y, sprawdza się bardzo dobrze, jednak nie trzeba było kupować y, Ninja Paragonu, żeby to działało, ale zobaczymy, jak będzie na późniejszych rundach. Oczywiście, jak już będę widział, że jakby tu jest Paragon na setnym poziomie i e, nic więcej nie mogę zrobić i balony będą bardzo szybko niszczone, no to wtedy zaczniemy się bawić tutaj tym gościem, nie? Że będziemy skipowali powiedzmy co dziesięć rund, sprawdzali, jak to wygląda, bo na razie no, nic, nic kompletnie się nie przebija. Przypominam, że tutaj te balony muszą zrobić i tak takie trzy okrążenia, więc e, No na razie jesteśmy na pierwszym i nie zapowiada się, żeby jakkolwiek to miało się zmienić. No to to sto piętnasta runda i inwestujemy dalej i teraz dziewięćdziesiąty siódmy poziom. Ty, jakoś szybko ten y, maksymalny poziom wbijemy. Byłem przekonany, że będę musiał tutaj dłużej siedzieć, żeby to osiągnąć, ale o, w ogóle właśnie, teraz możecie sobie zaobserwować i cofnąć film i zobaczyć, jak się zmienia ten paragon, wiecie, po, po poziomach. Jakby specjalnie tego, jakby nie zwracałem na to uwagi, bo tak paragony się zmieniają w zależności od tego, jaki mają poziom. Nie wiem, czy wszystkie. Wiem, że na pewno te ostatnie, które dodawali, ale pewnie tak jest. Raczej na to jakby nie zwracałem nigdy uwagi, ale tak jest, że one po prostu, im się troszeczkę ten wygląd zmienia, co jest naprawdę fajne. I mamy tutaj trzy ulepszenia, tutaj dziesięć ulepszeń i co, możemy tak naprawdę co każde dwieście... O, setny poziom, okej. <laughs> Okay. Poszło to troszeczkę szybciej niż planowałem i słuchajcie, sto dziewiętnasta runda, wiadomo, trzeba, co trzeba teraz zrobić, sto dwudziesta dziewiąta, sto trzydziesta dziewiąta, e, raczej nic się nie powinno tutaj przebić, sto czterdziesta to jest taki nasz punkt wyjściowy, w którym sprawdzamy, czego można się tutaj spodziewać. Ja już profesjonalnym okiem po sześciuset godzinach grania w blues, oczywiście to jest sarkazm, już wiem, czego można, czego można się po prostu spodziewać po tej małpeczce. Nie no, często moje założenia były totalnie błędne i uwaga, sto czterdziesta runda, nie używamy nic, żadnych, żadnych zdolności. Okej, i... Mm, no, oj, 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 hu, hu. Dobra, słuchajcie, ja muszę wytoczyć ciężkie działa. <laughs> to, to, oj, no. Szybko, bardzo szybko. Yy, no to może do dwusetnej, a może skip tysiąc i byśmy byli na tysięcznej rundzie. O, albo custom można. W ogóle ten mod też dostał aktualizację na nowym update'cie Bloonsów. Dobra, teraz sobie weźmiemy pyk, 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 sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt. Teraz weźmiemy sobie sto dziewięćdziesiąt dziewięć, ok, żeby ta runda cała nam y, przeminęła i później sobie skoczymy po prostu. E, znaczy, później będziemy mieli dwusetną, którą sobie też sprawdzimy. Oj, troszeczkę już dalej te balony są, ale mówię, przypominam, to są trzy okrążenia, nie? Które musimy wykonać, więc w sumie ja tych farm już nie potrzebuję, a może będę miał dwa F P S-y więcej, albo coś takiego. Cyk, cyk, cyk. W ogóle wczoraj, na wczorajszym filmie spieprzyłem trochę sprawę i przez parę godzin, chyba dwie albo trzy godziny, był tytuł z przedwczorajszego filmu. Oj, dwusetna runda! O, dobra, no, no. Dwusetna runda. <laughs> Ty, tyle mogę powiedzieć. I tak zostało to szybko zniszczone. dwadzieścia dwa miliony i pyk, ładnie. Um, dziękuję za instamałpkę, ona mi się na pewno przyda. Dobra, to skoczymy sobie powiedzmy o... do dwieście pięćdziesiątej, coś takiego. Okej, dwieście czterdziesta dziewiąta um, i no nie wiem, mogę użyć tego. Tylko, że dobra, wezmę jeszcze, zrobię jedną rzecz. Na chwilę włączę wam skalę efektów, jak to się po prostu prezentuje. No ładnie, nie? <laughs> Ba- bardzo ładnie, mało co po prostu widać, chociaż i, ten, i tak ten paragon y, obstawiam, porównując z innymi, to jest bardzo czytelny, nie? Że nie ma tutaj takiego syfu na ekranie. Zastanawiam się, który paragon byłby najgorszy właśnie pod względem F P S-ów. Może zwykły ten, y, dart? No bo on w-, siedzi na tej, tej katapulcie, i, znaczy katapulcie, na tej baliście i tam strzela. Może to? Nie wiem, to, to trzeba by było po prostu zrobić wielkie mistrzostwa każdego paragonu z nieskończonym attack speedem i jeszcze wgrać moda, że mogę buffować małpki i jeszcze postawić go na platformie Boga, to już w ogóle byśmy tutaj przeszli grę po prostu. Po prostu, po prostu, nie wiem, język mi się zaplątał. No, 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 widzę pierwsze problemy tutaj. Oj, dobra, odpalę sobie tą umiejętność, żeby się nie okazało, bo mamy ostatni ten, y, tą też umiejętność sobie odpalimy. Oj, jejku, było blisko, przecież ty D D T, <laughs> to wystarczyła ostatnia prosta. Gdyby on nie, y, tutaj nie zrobił tej umiejętności, znaczy nie użył tej swojej umiejętności. Halo? Ej, dobra, co to było? Co to było? Czy on miał na tyle mało obrażeń? dwieście dziewięćdziesiąta dziewiąta runda? Przecież to była końcówka. To było już... Mieliśmy, <laughs> mieliśmy prawie tą trzysetną rundę. Wiecie co? Nie, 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 nie. Ja muszę to zrobić. Wydam pięćset dolarów. Boli mnie to, ale ja wierzę, że on da radę przejść tą rundę. Tylko dlatego, że wiecie, ja zeskipowałem parę tych rund, to się dużo b-, balonów namnożyło i przez to on sobie nie poradził. Ja cały czas wierzę, że jest w stanie ten paragon, y, dojść jeszcze dalej. Tylko, no, po prostu. To była moja wina, dlatego wydałem te pięćset dolarów. Eee, nie chciałbym używać tych umiejętności, ale chyba będę musiał, tak patrząc na to, jak to wygląda. Dobra, odpalmy sobie i pyk, mielimy wszystko na swojej drodze, ale opancerzony ząb to było dziwne, nie? I teraz już em, od trzysetnej rundy nie boostuję, znaczy nie zmieniam rundy, bo było blisko, znaczy powiedzmy już przegraliśmy, e, dlatego chcę wytrzymać, poczekać i zobaczyć, jak to będzie dalej wyglądało. No i tak jak mówiłem, mamy trzysta pierwszą rundę i jednak udało się to przejść, także bardzo dobrze. Ile mamy zbitych balonów? czterysta trzy miliony. No tym tempem wydaje mi się, że dojdziemy do miliarda. Chociaż, wiecie, w każdej chwili to może się tak naprawdę skończyć. Ile na taką jedną rundę? Okej, z dwadzieścia milionów teraz? No, to coś takiego, dwadzieścia milionów balonów zostało zbitych i walczymy dalej. Półtora miliona kasy mamy, ma, ma, mamy. O, w ogóle ten czarodziej milion ma. Ty, to też sobie nieźle radzi. No i mamy tego gościa. Może tą łódź podwodną. Kurde, dobra, wiecie co? Postawię tą łódź podwodną. O, tak, tak. O, nie wiem, co-, coś takiego zrobimy. Dobra, i ona też coś tam będzie, mm, czekaj, yy, wzmacniacz, nie, ona po prostu wykrywa kamo, tak? To tak, tak to powinno działać. Mam nadzieję, że czegoś po prostu tutaj nie pomieszałem, no i tak porównując yy, właśnie, że ona ma siedemdziesiąt trzy tysiące i porównując do tego, no to to jest na, naprawdę nic. O, już przybiliśmy pół tego, yy, pół miliarda, bardzo fajnie. I trzysta druga runda, tu widzę opancerzony bat jest, także hmm, Będzie problem. E, wezmę prędkość razy jeden, żeby się nie okazało. I muszę w odpowiednim momencie użyć tej zdolności, żebyśmy po prostu go zmielili. Ale na pewno czterysta runda tutaj nie pęknie. To już widzę teraz. O co chodzi? Ej, dobra, o co chodzi z tymi ząbkami, że one są nagle takie mocne? Znaczy ja rozumiem, im, im mamy późniejszą rundę, tym po prostu te balony mają więcej H P, więcej wytrzymałości. Ale i tak, nie wiem, zastanawia mnie to, że nagle mamy problemy, żeby pokonać zwykłe opancerzone zombie. No i finalnie udało się dojść do trzysta ósmej rundy i nie wbiliśmy niestety. Nie, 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 ja chcę przejrzeć sobie mapę. Mamy dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery miliony. Nie udało się przebić tego miliarda, kurde, a było już tak blisko. Jeżeli chodzi o małpki supportujące, to tak to wygląda, ale powiem wam tak, no jest mocny ten Paragon z nieskończonym attack speedem, ale cały czas mam wrażenie, że spodziewałem się więcej i wy też się pewnie spodziewaliście więcej, nie? Ja to tak powiedziałem, no nieskończony attack speed to musi być potężny. Nie wiem, są inne paragony, jeżeli chcecie, abym potestował inne paragony, koniecznie dajcie mi znać. Życzę wam y, spokojnego czwartku i do zobaczenia jutro w kolejnym odcinku.